Dzień dobry, nazywam się Alina Kobyłecka i chciałam pokrótce opowiedzieć o zastosowaniu aplikacji internetowej w dokonywaniu wyboru ścieżki kariery. I może na samym wstępie tylko szybko dodam, że nie chodzi tutaj ani o YouTube'a, czy LinkedIna, albo inne media społecznościowe, bądź aplikacje, ale to tak chciałam zaznaczyć tylko na wstępie, żeby nie było nieporozumień. Natomiast może przejdę najpierw, w ogóle wytłumaczę, o co chodzi. Poprosiłabym Państwa teraz o może w większości przypomnienie sobie, jak to było, jak się miało, nie wiem, z osiemnaście, może dwadzieścia pięć lat, taki wiek, gdzie się podejmowało dosyć ważne decyzje, zwłaszcza jeśli chodzi o, o pracę, właśnie karierę, na tym się skupimy. I proszę sobie przypomnieć, jak to było, jakie były, jakie towarzyszyły Państwu wtedy uczucia, czy to było proste, czy może jednak trudne. Ja może z doświadczenia, czy obserwacji znajomych, czy chociażby swojego przypadku powiem, że to nie jest dalej łatwe. I mam wrażenie, że to jest coraz trudniejsze. Mnóstwo osób zmienia studia po roku, po dwóch, para się różnymi zajęciami poza studiami. I tak zaczęłam się zastanawiać, czy nie byłaby opcja, żeby było to choć trochę łatwiejsze, że może udałoby się wytyczyć jakieś ścieżki, coś pokazać, o tak jak na przykład w średniowieczu się przychodziło o, na przykład do stolarza i on był twoim nauczycielem i on ci pokazywał mniej więcej co i jak i wiedziałeś, co się będzie działo. Choć to faktycznie nie byłoby takie proste teraz, to może jednak udałoby się to uprościć. No i tutaj pojawia się właśnie problem, jaką karierę, pracę wybrać, bo to jest takie pytanie, na które powinien tak naprawdę każdy odpowiedzieć i tak naprawdę edukacja powinna do tego przygotowywać, przygotowywać do życia, do pracy, którą będziemy wykonywać i będziemy przy okazji z niej zadowoleni. No i rozwiązanie wydaje się proste, jestem studentką informatyki, to, to dla mnie to jest łatwe, trzeba stworzyć algorytm, bądź jak ktoś woli nazwę drzewka decyzyjnego, też od biedy można tak to nazwać. No dobrze, w porządku, tylko z drugiej strony tutaj może powiem Swój przykład. Jak byłam w liceum i zaczęłam się interesować już bardziej informatyką, zostaniem programistą, to zaczęły mi się pojawiać te reklamy, zostań programistą w pół roku, bez studiów tego typu. Im dłużej byłam na studiach informatycznych, tym bardziej zaczęły mnie irytować te reklamy i tak dalej mi się one pojawiają. Więc tak z ciekawości wpisałam, co by było, gdybym teraz szukała pracy. Tutaj z lewej strony widać screena z LinkedIna. Jak pisałam programista, to mi się pojawił P H P, Java, Junior. W wieku licealnym nie wiedziałam, co to znaczy, teraz, teraz nie ma problemu. Natomiast z prawej strony pokazuje się Google, co, co pokaże, gdy się wpisze programistę, no bo przecież to, to jest takie popularne, zostać programistą, przecież to jest takie łatwe, chcę zarabiać przecież dużo pieniędzy, jeździć sobie gdzie chcę, pracować zdalnie, tego typu, przecież to takie super. No dobrze, w porządku, tylko z drugiej strony pojawia się problem w takiej postaci, co ja mam zrobić. O, na przykład, co to znaczy, że nie wiem, że, że ma być Java, a, a może junior, o co chodzi? I pojawia się coraz większy mętlik, takie pytanie, ojej, a może powinnam się nauczyć tego języka programowania? No ale tutaj na przykład na Wikipedii widać już nawet w tych krótkich dwóch zdaniach, że programista powinien umieć kilka języków. No i nawet jeżeli znam kierunek, to i tak um, trudno jest wybrać. I tak doszłam do wniosku, że każdy z nas lubi mieć albo ścieżkę, albo chociaż jakąś wskazówkę, w którą stronę iść. I tutaj odwołam się do zajęć. Teraz jestem na, na trzecim roku i mam zajęcia, które się nazywają projekt grupowy. I może, mam nadzieję w każdym razie, że nikogo to nie zdziwi, że pracujemy tam w grupie. I pani profesor powiedziała, że możemy właśnie wybrać tematy i większość u mnie grupy wybrała właśnie aplikację, która miałaby pomagać w pracy, pomagać w stworzeniu swojego portfolio, tak konkretniej. I tak zaczęłam się zastanawiać, czy nie można by było do tego dodać właśnie obraz ścieżki kariery, czy nie można by było dodać właśnie tego wspomnianego wcześniej algorytmu, który by hmm, chociażby choć trochę pomógł, pokazał jakieś podobieństwa, jakieś korelacje tego typu rzeczy. No i tak się zaczęłam też zastanawiać, bo przeglądałam nie tylko informatyczne rzeczy, hobbystycznie lubię się zajmować też psychologią I rozwiązywałam parę różnych testów osobowości. Wiadomo, młody człowiek jest zagubiony, nie wie, kim jest, co robić, jak żyć. No więc próbuję znaleźć tę odpowiedź. Ja próbowałam jej szukać swego czasu w testach osobowości. Zresztą już w liceum, jak mówiliśmy o karierze, to też takowe były. Albo mój ulubiony przykład z zamknięciem oczu i pani opowiada takim głosem przyciszonym, że mamy sobie wyobrazić wyspy. Też było bardzo ciekawe. Natomiast wracając, są typy osobowości na przykład Hipokratesa. Jest ten standardowy podział na choleryka, melancholika, flegmatyka czy sangwinika, ale jest też teoria Junga, czy właściwie bardziej bym się skupiła na rozszerzeniu testu zwanego testem szesnastu osobowości. Pod spodem są oczywiście wypisane jego autorki i ten podział już powiedzmy jest szerszy. Chociaż jest też trzeci, trzeci test Janusza Tarnowskiego. Tutaj są akurat pokazane też pytania, na które się odpowiadało tak, nie, albo tam plus minus. I te testy też dają faktycznie jakiś obraz. Natomiast poza tym, tutaj już wspomniane tak no dosyć, dosyć często A I, sztuczna inteligencja, czy ona nie mogłaby też w tym pomóc? I w ogóle po co wspominałam o tych testach? Otóż na sam koniec, podsumowując czy dając wnioski, ja z grupą z, z projektu teraz próbujemy stworzyć aplikację, która przy pomocy i sztucznej inteligencji, i testów osobowości będzie starała się pokazać możliwe ścieżki kariery, rozwoju danej osoby na podstawie rzeczy, które wpisze, właśnie rozwiązania tych testów, czy chociażby preferencji, bo wiadomo, ktoś może lubić na przykład pracę fizyczną, a ktoś inny chce pracować zdalnie i na tej podstawie można by było pokazać chociażby kierunek w tym świecie, gdzie faktycznie jest ciężko się zdecydować na jedną rzecz i żeby dowiedzieć się na temat kariery czy właśnie informatyka, samego programisty, różnorodność czy języków, czy stopniów, jak ja to się żartuję, wtajemniczenia jest bardzo dużo, to chociażby ta aplikacja mogłaby pokazywać kierunek, a co za tym idzie sposób edukacji, jakie kursy wybrać, jakie studia, czy podyplomówki. I mam nadzieję, że za rok również będzie ta konferencja i będę mogła przedstawić Państwu już gotową aplikację oraz wnioski za nią płynące. Mam nadzieję też zrobić na ten temat choć krótkie badania i przedstawić Państwu. Na sam koniec tylko też dodam, że jeżeli Państwo byliby by zainteresowani, może nie chcieli czekać roku, to oczywiście jestem dostępna na LinkedInie, można też pisać na pewno, jeżeli będzie coś się więcej działo, będę udostępniać też informacje. W każdym razie ja dziękuję bardzo za uwagę i przekazuję głos pani profesor. Dziękuję.
Tak, tak.
Dziękujemy za bardzo ciekawe wystąpienie, które szczególnie może w praktyce przydać się naszym absolwentom, studentom.
I studentom też.
I oddaję głos pani profesor.